Cześć kochani, tu Agnieszka. Zapraszam Was dzisiaj na Mierzymy, mierzymy z Medicina. <laughs> Zresztą jak widzicie po miniaturce zawiesiłam się przez chwilę. Mierzymy z Medicine. Ktoś ostatnio tam pisał, że dawno nie było, było niedawno tak naprawdę, ale dawno na to, ile rzeczy się nowych pojawiło. I słuchajcie, wybrałam tutaj do dzisiejszego filmu parę ubrań, które potencjalnie wydają się zarąbiste. Mam świetne sukienki, kolory są fajne. Nie ma dzisiaj za dużo wzorów, jak to w Medicine zazwyczaj, że tam jest, wiecie, dużo wzorów. Chyba jedną taką wzorzystą rzecz mam, ale ciekawe fasony, ciekawe kolory, dobre składy, także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj jest, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie proszę kciuk w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I widzę tutaj włosa. Cały czas takiego zwiniętego, kręconego <laughs> włoska. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Będę wyciągać, pokazywać Wam po kolei. Zacznijmy może od... Ach, od czego by tu zacząć? Od czego by tu zacząć? Od sukienki może zaczniemy. Sukienka, patrzcie w jakim kolorze. No boski fiolet. Ja uwielbiam fioletowy kolor. Ona jest w kilku kolorach, ale no jak zobaczyłam fiolet, to wiadomka, że wzięłam fioletową. Ona chyba jest wiskozowa, ale piękna. Szt, rewelacja. E, tak, już patrzymy. Rozmiar L tutaj mam. I jest to sukienka, jeszcze jakiś taki papierek. Jest to sukienka taka ze ściętymi rękawkami, ale chyba troszkę dłuższymi i z trójkątnym dekoltem. W pasie mamy gumkę i chyba ona jest taka midi, tak mi się wydaje. Czy tu jest jakieś rozcięcie? Nie ma żadnego rozcięcia po bokach. Taka dłuższa po prostu. I tak zobaczyłam ten fason i stwierdziłam, że ten fason może mi odpowiadać, jeżeli rękawki będą trochę dłuższe, jeżeli ono będzie się fajnie w talii układać. No i ten przede wszystkim kolor, nie? Ten kolor mi bardzo siedzi. W sensie, może nie jest to idealna gama kolorystyczna dla mnie, ale come on, no kto się będzie tym przejmował. Ważne, że wiem, jakie kolory mi pasują, a jakie nie. A to, jakie lubię, to jest zupełnie inna sprawa i też Wam to mówię, nie, jakby nie, nie ograniczajcie się w takich wąskich ramach, że to jest twoja kolorystyka i wiecie, te wszystkie tam analizy pierdu, pierdu. No. Dobra, zobaczmy w takim razie, jaki tutaj mamy skład. Wiskoza osiemdziesiąt pięć procent, piętnaście procent len. Prać w trzydziestu stopniach. No, gdyby ona leżała super, tak jak sobie wyobrażam, że mogłaby leżeć, to na pewno ją sobie zostawię, ale to, to jest kwestia do zobaczenia. Piękny przede wszystkim jest kolor, to już powiedziałam sto razy, nie będę się powtarzać. Zmierzmy, zobaczmy, nie mogę się doczekać, mierzymy. Znaczy, ja się nie mogę doczekać, ale ja tak naprawdę pokażę Wam najpierw wszystko, a potem wszystko pomierzę i wtedy jedno w drugie <laughs> włożę, więc ja poczekam dłużej niż Wy, ale Wy możecie zobaczyć już teraz i piszcie, czy fajna. Mierzymy. Dobra, to ta sukienka. Powiem tak.
Trochę długość jest taka ciotkowata. I nie czuję się w niej za dobrze. W ogóle ta część górna jest jakby za krótka i mi się to podciąga. Tu jest rzeczywiście fajna gumka w pasie, taka, że ładnie przytaliuje, ale trochę mi się to podciąga i robi się coś takiego. Taki daszek tutaj. To nie jest to, co ja bym chciała. No mogę to opuścić, no widzicie, cały czas. Natomiast długość jest taka ciotka klotka. Co prawda ona się nie kończy w najszerszym miejscu mojej łydki i jest niewątpliwie komfortowa, wygodna, jak ją założyłam. Taka fajna. Długość rękawków też jest spoko, bo zasłania to, co ma zasłaniać. Ale jakoś tak, może przez te buty, kurczę, takie Mary Jane, tak czuję się taka ciota klota trochę w tym. Może ta góra, ona jest też taka mało finezyjna, <laughs> nazwijmy to. Nie wiem, tutaj to, przy tym dekolcie, tutaj jakoś tak, coś, coś mi nie gra w niej. Tak wygląda z boku, ja sobie też sama zobaczę. No ładnie wygląda. Ładnie, z tyłu tak, to będę mogła zobaczyć później. Zastanawiam się, co sądzicie? Bardzo jestem ciekawa, co wy sądzicie. W ogóle nie prześwituje, to od razu wam mówię. Nie jest prześwitująca. No skład jest fajny. Może jakby do niej oczywiście dodać coś, nie? No to się od razu zmieni ten vibe. Zastanawiam się, co by tutaj do niej na szybko przyłożyć, z czym bym mogła chodzić, tak jakby, nie? Jak sobie pomyślę tak na pierwszy rzut. Tylko że mam tutaj, kurczę, zaplątaną torebkę. Nie wiem, czy mi się ją tak uda wyciągnąć łatwo. Poczekajcie sekundę. O, Kirosław chyba tam, nie wiem, czy go widzieliście, czy nie, ale przyszedł, bo przed chwilą oczywiście musiałam... Jeszcze sprawdzę, czy jest ostrość. Musiałam oczywiście panów nakarmić teraz, bo y, zaraz by mi tutaj zaczęli szaleć. No ja noszę nerki, <laughs> wiem, że to może nie jest, teraz Maciek idzie, nie jest to może y, jakiś hit modowy, ale ja lubię po prostu. O, czekajcie, bo chyba kurier. Kurier mi przyniósł, słuchajcie, paczkę, znaczy paczkę, jedną rzecz sobie zamówiłam z YesStyle'a, filtr w sztyfcie z Abiba, który ma świetne opinie i podobno jest... Tak wyczytałam i tak trochę mi przypomina ten mój z Neogena S P F najlepszy, więc stwierdziłam, że jakby coś takiego w sztyfcie było, to by było super. Dobra, no to, to może nie to <laughs> w takim razie, ale nie, nie czuję tej sukienki. Nie czuję jej po prostu. Mogłaby być dla mnie dłuższa troszeczkę. Dla osób niższych albo takich, które lubią tę długość, no to moim zdaniem jest super. Ale mi przeszkadza ta długość. Przeszkadza mi.
Ona zamiast dodawać jakby trochę lekkości, to dodaje ciężkości. Nie czuję się w tym dobrze, także przykro mi, sukienko, bo kolor masz piękny, ale nie zostanie ze mną. Idziemy dalej. Mam tu jeszcze jedną sukienkę taką wzorzystą, piękną, yy, no ale to teraz co innego troszeczkę. I tutaj jestem zawiedziona kolorem, bo na stronie ten kolor wygląda inaczej. Tu jest bardziej musztardowy, a na stronie wygląda się, ba-, wygląda się, wydaje się bardziej taki żółty. Ym, jak to, jak to się nazywa ten żółty? Kurczę. Wyleciało mi teraz z głowy. Żółty, żółty, szafranowy, o. A tutaj w realu jest taki przybrudzony ten żółty. No też można go nazwać szafranem, ale nie jest taki... Mam taką koszulę właśnie szafranową bardziej z Massimo Dutti i ona jest rzeczywiście, ten kolor jest taki fajny. A tutaj widzę, że w worku już widzę, że to nie będzie mój kolor, w sensie to nie będzie mój kolor tak czy siak, ale to nie, ja nie, nie znoszę musztardy, słuchajcie, nie, ble. <laughs> Po prostu ble. Także taka bluzka, ale ona też była w innych pięknych kolorach. Nie chciałam brać dużo fioletowych rzeczy, ale była też w takim właśnie różofiolecie, yy, który ja bardzo lubię i pokazywałam Wam nawet ym, ostatnio coś takiego przy sprzątaniu szafy, taką koszulę, taką różowo-fioletową z Zary i to, coś takiego też jest. Także zobaczymy sobie po prostu fason, bo to, te, kolor to absolutnie y, mi się nie podoba tutaj. Także taka luźniejsza bluzka też właśnie z trójkątnym dekoltem. Wykończenie takie tutaj jakby mamy okrągły dekolt i wchodzi trójkąt głębszy, luźna do jeansów, wydaje się całkiem fajna. Mamy też luźniejsze rękawki. Mam tutaj rozmiar L, tu jest napisane, że to jest len. Jest bardzo przyjemna w dotyku, nie drapiąca, nie szorstka. Lekko może taka przeźroczysta, ale też nie bardzo, nie tak, że będzie Wam, wiecie, wszystko widać. Mamy tutaj sto procent lnu. Prać w trzydziestu stopniach również jest napisane. Cen Wam nie podaję, bo ich nie pamiętam, a grzebanie w tym momencie i szukanie w telefonie, wiem, że niektórzy się bardzo oburzają o to, że cen nie podaję, ale no come on, słuchajcie, dać, dać palec to chcą całej ręki, zawsze coś komuś nie będzie pasowało. Jakby co, to macie linki w opisie, możecie sobie tam sprawdzić po prostu co ile kosztuje, jakie są kolory, jakie są rozmiary, tak jak zawsze. Także taka fajna, luźna, przewiewna, tylko tak jak mówię, no tutaj yy, wolę troszkę inną intensywność żółci, ale zobaczmy, do dżinsików prosty jakiś taki zestawik, mierzymy. Ta koszula, bluzka właściwie, bo to jest bluzka, jak widzicie ma tutaj tak podszyte, nie? Tak jakby kopertowo i rozchodzi nam się tutaj taka linia, taka zaszewka się robi, o. Y, tak jak powiedziałam, kolor mi nie pasuje, bo jest za bardzo musztardowy. O, wiecie co? Tutaj mam tę koszulę.
To Wam pokażę, o jaki kolor mi chodziło. On na stronie bardziej wyglądał w ten sposób, niż tak jak jest. I to jest kolor, który ja bardzo lubię i jak trochę mam bardziej kontrastowy makijaż, to jest dla mnie do ogarnięcia. No ale widzicie, jaka jest różnica, nie? Tu jest tak, o, a tu jest tak. Więc no zdecydowanie to nie jest ten kolor. To nie jest taki kolor, jak ja lubię. Dobra, odłożymy. Natomiast fason jest fajny, bo on jest taki luźny, taki uniwersalny. Mamy długie rękawki zasłaniające łokcie, jak widzicie. Luźno, za pupę, do narzucenia. I tutaj dużą robotę, wydaje mi się, robi właśnie kolor, jeżeli będzie Wam pasował, albo jeżeli wybierzecie sobie któryś z tych innych. Um, czy coś jeszcze Wam chciałam? O, <laughs> jeszcze jedno Wam pokażę. Ta druga, która jest na stronie, jest trochę taka, tylko że jakby troszeczkę ciemniejsza. O, jeżeli chodzi o kolor właśnie. Tak, także ja te kolory <laughs> mam, dlatego nie brałam tamtej fioletowej, tylko bardziej właśnie taką, aczkolwiek taką szałwiową też mam, ale tutaj fason mi się spodobał. Może ja nie jestem wielką fanką tego wykończenia takiego tutaj, o, z tym, tym, ale okej, tu mi wystaje biustonosz, więc ten dekolt jest dosyć głęboki też. Jakby co. Ogólnie rzecz spoko, no ogólnie rzecz spoko, ale tak jak już Wam powiedziałam, zostawić jej nie zostawię, mamy fajny skład. Jest wygodna, komfortowa, luźna, przewiewna, także jestem na tak, tylko nie dla mnie. I kolejna rzecz to jest również sukieneczka i tutaj już są wzory. Tu już są wzory. Tak jak mówię, to jest chyba jedyna rzecz dzisiaj taka wzorzysta, mimo że zazwyczaj jak zamawiam w Medicine, to zamawiam właśnie dużo tych wzorzystych rzeczy, ale tak sobie pomyślałam, że może dla tych osób, które wiecie, w jakimś tam stopniu Medicine lubią, ale niekoniecznie stawiają na te wzory i ja też niekoniecznie stawiam na te wzory. One często są przytłaczające. Pomyślałam, że nie będę aż tak dużo brała właśnie wzorkowych rzeczy. I ta sukienka też na stronie wyglądała pięknie, tylko że to nie jest do końca sukienka taka, którą ja bym założyła solo, natomiast nie solo z jakąś kurtką, y, czymkolwiek na górę, czy nawet założyć na nią może jakiś, nie wiem, sweterek, kardigan czy coś, może być spoko. Spójrzcie. Tutaj mamy wycięcia w talii i wzory to są takie kwiaty, ale takie trochę ludowe właśnie. Tak mi się niby, one są niby egzotyczne, ale jest w niej coś takiego ludowego, jak takie chustki, nie? Co możecie kupić w Zakopcu. I to jest sukienka dłuższa również, właśnie taka bez rękawów, tutaj zapinana na guziczek, na pętelkę. Ja jak będę mierzyć, to nawet tego nie będę zapinać, bo ja nie znoszę tego <laughs> zapinać, nie umiem tego zapinać, a potem się jeszcze bardziej frustruję, jak muszę rozpinać. Także taka, no te wycięcia w talii też nie do końca dla mnie. To tak szczerze to tę sukienkę zamówiłam, bo ona jest po prostu piękna.
I może tak jakby Wam będzie pasowała. Rozmiar L. Tak jak zawsze się staram, żeby były te rzeczy, które mi pasują, które mi się podobają, ale czasem są takie, które wiecie, no na mnie nie do końca będą, ale widzę, że są fajne i może na przykład dla Was. Także tę sukienkę docelowo, raczej nie jest to sukienka, którą bym sobie chciała zostawić, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie, bo może akurat mnie, wiecie, skusi, ale chciałam Wam ją pokazać po prostu. I tutaj mamy sto procent wiskozy, więc jest to sukienka wiskozowa, właśnie mamy czarne tło i takie wyraźne wzory. No przepiękne są te wzory, pięknie to wygląda. Ciekawa jestem, czy bardzo mnie to przytłoczy, ale zobaczymy. Także długa maxi, bez żadnych rozcięć na dole, znowu gumka w talii tutaj i te, yy, i te wycięcia. One są też na gumeczkach, także też się dostosują do sylwetki. Jaki jest dekolt? Taki okrągły, ale nieduży, więc też taka fajnie raczej zabudowana. Zobaczymy, bardzo jestem jej ciekawa, także mierzymy. No i ta sukienka, tak jak mówię, ona nie do końca jest dla mnie, bo tutaj ona rzeczywiście ma podkreślić wcięcie w talii i tak dalej, no u mnie tego próżno szukać. <laughs> I tutaj też kształt nie jest dla mnie, ale chciałam Wam ją chociaż pokazać, bo uważam, że jest bardzo ładna. Jakbyśmy tak zrobili, o, podcięli, tak jak wygląda sylwetka taliowana, no to może robić robotę. Bardzo leciutka, taka przewiewna, przyjemna. I tutaj jest inna długość już, bo tutaj mamy trochę dłuższą tę sukienkę niż na przykład ta fioletowa była. I tutaj nie mam tego uczucia, że to jest tak mocno takie skracające, nie wiem. Jakieś takie ciotkowe, klotkowe. Nie jest tak aż ciotkowo-klotkowo, <laughs> może jeżeli chodzi o długość. Wzór jest piękny, no tylko mówię, no na mnie to podkreślenie tutaj braku talii, to, to wiadomo. Nie bijcie mi się przy kablach. To, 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 to nie jest wskazane, może tak. Także też mocno tutaj jest wcięte. Jakby nie było, jakby było troszkę tutaj, tylko mniej, no to ewentualnie by mi przeszła do czegoś. Czekajcie, muszę ich przegonić, bo oni się zaraz zaczną tłuc, a siedzą pod statywem. I zaraz by tu był Armagedon, bo by się zaczęły gryźć kocury. Tak, także tak wygląda z boku i tak <laughs> wygląda z tyłu. No sama w sobie sukienka jest śliczna, nie mówcie, że nie. Na lato, na jakiś letni wieczór, czy do jakiejś nawet ramoneski, tak jak jest chłodniej. Ym, super. Po prostu super. Tylko że po prostu nie na mnie. <laughs> Także tę sukienkę też odsyłam. Trochę mi smutno, no ale tak jakby no człowiek wygląda jak wygląda. No jakby rodzisz się z takimi nogami, czy z taką talią i, i tak jest po prostu. Także idziemy dalej. Rzecz kolejna. Co ja tu mam?
Co ja tu... Aha, kombinezon, słuchajcie, zamówiłam. No tak, zapomniałam o tym, że ja zamówiłam kombinezon. Kombinezon w takiej oliwkowej zieleni. Jest pasek? Jest pasek, tak. Aha, ale jak to zmierzyć, jak on jest przyczepiony? Dobra, w każdym razie są dwa kolory, trzy kolory. Jest fioletowy, właśnie taki fioleto-róż. Jest beż, ale taki trochę żółty na stronie się wydawał i nie do końca mi się podobał. I właśnie taka oliwkowa zieleń. Kombinezon z długimi nogawkami i z takim słomkowym paskiem. Długie, szerokie nogawki. Mam nadzieję, że nie za długie. Widzicie już kolor. Gumeczka w pasie i góra jest w ten sposób. Także mamy górę taką koszulową, zapinany tutaj na guziki z drewna albo imitujące drewno. Takie. I mamy też tutaj podwinięty trochę jakby rękaw i też zapięty na te guziczki. Trochę głęboki dekolt, ale fajny. Rozmiar L. Chyba wszystko tutaj wzięłam w rozmiarze L. I do tego mamy pasek. Zastanawiam się, jak ten pasek zmierzyć. Aha, można go wyciągnąć z drugiej strony. Tak, także mamy jeszcze do tego taki pasek. Ten fioletowy, pamiętam, jest chyba z czarnym wykończeniem. Czarne guziczki i czarny pasek, czy jakiś taki ciemny i nie do końca mnie to przekonuje takie zestawienie. Dlatego go nie brałam, a ten jasny, no to tak jak mówiłam, że był zbyt żółty. Natomiast ten zielony też mi się bardzo podobał. Ym, I pomyślałam, że a nuż widelec trafi się kombinezon, który będzie fajny, bo przez ostatnie kilka sezonów, parę lat temu były świetne kombinezony, takie fasony, które mi odpowiadają. A teraz przez ostatnie kilka sezonów jakoś tak nic nie mogę znaleźć, a ja kombinezony bardzo lubię po prostu. E, mamy tu, widzę, kieszenie również i teraz spróbuję znaleźć metkę, co w kombinezonach zawsze jest nie lada wyzwaniem, ale może się uda. Gdzieś przy biodrach będzie, jest. Dobra, o, mamy też tutaj zapasowe guziki dwa. Jeden taki mały przeźroczysty i jeden właśnie ten drewniany. W składzie mamy tak, sto procent lioselu, po prostu, czyli to jest kombinezon z lioselu, bardzo dobre włókno, bo oddychające, bo lekkie, świetne na lato i jeszcze na dodatek ekologiczne. O czym Wam ostatnio często trąbię, żeby Was tak trochę na ten liosel namawiać, bo no po prostu tam, no powiem to jeszcze raz, zamknięty obieg wody się stosuje, więc jest dużo bardziej ekologiczny liosel niż na przykład bawełna. Także mierzymy. Ogólnie rzecz biorąc, ten kombinezon jest świetny moim zdaniem. Jest świetny, tylko przydałaby się... Aha, tam są szlufki, tylko ja paska nie wkładałam po prostu w te szlufki. Moim zdaniem jest świetny. Tu mam <laughs> worek, dlatego szeleszczę. Mamy tu kieszenie. Są szersze nogawki. Góra jest fajna, taka leciutko niżej jest linia ramion i te podwinięte rękawki. Jak się je dobrze odwinie, to będzie to lepiej wyglądało, bo one teraz się, wiecie, poopadały tam, gdzie nie są tutaj przypięte. Tak wygląda.
Fajny kołnierzyk, fajna głębokość dekoltu, bo dekolt nie jest, spójrzcie, nie jest za głęboki, a jest trójkątny, więc jest taki bardzo komfortowy. Ładne jest to zestawienie kolorystyczne również tego paska i tych guziczków. Tu mamy zaszewki, e, natomiast myślę, że widzicie, co jest nie tak dla mnie. Spójrzcie na długość. On jest po prostu długi. On jest długi i ja rozumiem, że można i popełniłam ten błąd i więcej go popełniać nie chcę. Musiało być mi się coś hiper podobać. Um, chodzi mi o długość, że jakby musiałabym nosić do niego wyższe buty. A ja chcę, żeby ubranie było takie, żebym ja nie musiała kombinować. Po prostu. Więc jasne, mogłabym sobie nosić jakieś buty na obcasie, na platformie i tak dalej, ale jak mogę założyć wygodne buty i do tego rzecz, która, wiecie, nie muszę z nią kombinować, no to wolę po prostu. Także on by się u mnie totalnie nie sprawdził, ale sam fason, nie powiem, sam fason jest okej. Trochę mi brzuszek, mam wrażenie, znać. Tak, znać mi trochę brzuszek, więc to jest też taka kolejna rzecz, która, której mówię nie, przez którą mówię nie temu ubraniu. E, ale jest okej, jakbyście szukały i jakbyście były wyższe, albo jak nosicie na przykład buty właśnie ym, takie troszkę wyższe, bo ta długość tutaj no jest problemem. Tak wygląda z tyłu, tutaj mamy gumkę, tak jak mówię, ja nie wkładałam w szlufki po prostu tego paska, więc to tam gdzieś zjeżdża i tak dalej. Ym, tak, tu jest szlufka. Ale jest spoko, jest naprawdę spoko. Może góra też nie jest moim ulubionym fasonem takim koszulowym, bo jednak jest taka, mogłaby być troszkę luźniejsza te rękawki i tak dalej. No nie jest taki, <laughs> jakbym chciała. W punkt coraz więcej będę znajdywała rzeczy na nie, <laughs> więc może skończmy. Generalnie, obiektywnie jest to bardzo fajna rzecz, tylko nie na mnie. Po raz kolejny. Dzisiaj taki dzień, nie wiem o co chodzi. Idziemy dalej. Kolejna rzecz to koszula. I ona mi się już od jakiegoś czasu podobała. I też na stronie ten kolor wydaje się trochę inny, aczkolwiek w dalszym ciągu jest fajny, tylko że znowu, teraz jak widzę, to on jest bardziej zgaszony niż na stronie. Tak jakby trochę, wiecie, podciągają chyba jaskrawość tych kolorów na stronie. Jest to koszula w groszki. Grochy właściwie. Luźna. I też właśnie w takim jakby zgaszonym różu w grochy. Ale znowu, ona jest przytłaczająca przez to. Na stronie to tak nie wyglądało. Ten fioleto-róż był taki soczystszy po prostu. A tu jest taki przygaszony i taki przygaszona wersja z czernią daje znowu wrażenie przytłoczenia. No wiadomo, że takie większe groszki też trochę takie wrażenie mogą dać.
Ale znowu trochę jestem zawiedziona kolorem. Mamy normalną linię ramion, rozmiar L również tutaj wzięłam. Widzę, że jest jakiś uplamiony na czarno, ale tylko tak od środka. Nie wiem, o co chodzi. Może tak ma być. Zapinana na guziki jest ta koszula i tutaj guziczki, widzicie, są dopasowane. Ona jest taka dłuższa, większa, luźniejsza. I jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj sto procent wiskozy znowu, więc dzisiaj mierzymy dobre składy po prostu. Dzisiaj mierzymy dobre składy, takie w punkt i super, że sieciówki idą w tę stronę. Ja jak najbardziej, że tak powiem, jestem, jestem totalnie za, więc taka koszula, zobaczmy ją znowu też do jakichś jeansów, do czegokolwiek. W sumie fajniejsza by była nawet, kurczę, jakby były te groszki białe albo jakieś takie kremowe. No, przynajmniej dla mnie. No. Idziemy dalej. W sensie mierzymy. Wiecie co, zaczynam być zirytowana, tak szczerze mówiąc, bo wszystkie te rzeczy są fajne, tylko nie dla mnie i nie na mnie. Nie podobają mi się na mnie. <laughs> Ogólnie mi się podobają, tylko nie na mnie. Przynajmniej te, co do tej pory zmierzyłam. Eee, tak, tutaj mamy tę koszulę. I ona też jest okej, jest spoko. Mamy lekko obniżoną linię ramion, ale dla mnie jest za bardzo slim. Taka długość. Z boku wygląda ok, ale nie podoba mi się moja sylwetka w niej z przodu. Po prostu mi się nie podoba. Nie podoba mi się, jak się ramiona układają w tej koszuli. Nie podoba mi się kołnierzyk. I to tutaj. Nie podoba mi się fason. No ogólnie rzecz biorąc, nie podoba mi się fason. No i to, co, coś wam, to, co Wam mówiłam wcześniej też o tej kolorystyce, że mam wrażenie, że jest trochę taka dla mnie przytłaczająca, mimo że to jest mój kolor jak najbardziej. Czerń, no to czerń wiadomo, ale jakby była z białym albo z jakimś turkusem, o takim jasnym na przykład, to by była dużo, dużo ciekawsza, a tak jest taka ciężka i, i nie chcę jej. I ostatnia rzecz na dziś to jest powtórka z rozrywki. To jest coś, co ja już zamówiłam, ale jakoś tak właśnie było we wzory i nie do końca, nie do końca mnie to przekonało, Was też, z tego co czytałam po komentarzach, czyli luźna marynarka lniana. Rozmiar L również tutaj mam. Yy, I wzięłam taką w naturalnym kolorze jakby lnianym i tam były jakieś dzikie koty, coś takiego. To chyba nawet było w ostatnim mierzymy takim domowym z Medicine. I mówiłam, że o, fajnie jakby były jakieś inne kolory i rzeczywiście są, słuchajcie, więc wzięłam również taką w zgaszonej zieleni i stwierdziłam, że spróbujemy po prostu z tym. Uwielbiam ten kolor, uwielbiam takie właśnie luźne marynarki lniane, bezpodszewkowe, takie lojbkowe. Zapinana jest, jak widzicie, tutaj dwurzędowo. I zobaczymy, jak to będzie leżeć, bo przez to, że tu jest normalna linia ramion, to właśnie i przy tych wzorach, które tak jakby były duże, były dominujące w dolnej części tej marynarki, to te proporcje trochę dziwnie wyglądały. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało po prostu tym razem.
Może się uda, może akurat, bo tak jak mówię, ja bardzo lubię um, takie coś i miałam zresztą podobną z Zary, tylko trochę był taki bledszy zielony, ale z niej wyrosłam. Mam taką też z Zary w naturalnym właśnie kolorze i szczerze nie pogniewałabym się, mając jeszcze jedną, bo to jest bardzo komfortowe, tam można założyć top, zapiąć to, bo to fajnie zapięte może wyglądać i do jakichś spodenek czy jeansów bardzo spoko. Wiskoza yy, osiemdziesiąt procent, piętnaście procent lnu i pięć procent bawełny. Tak, wiskoza, len, bawełna. Więc znowu mamy super skład. Mierzymy dzisiaj super składy. Tak, także to jest rzecz kolejna. No i co? Zakładam i zobaczymy. Dobra, i to jest ostatnia rzecz, już ratująca honor. <laughs> W sensie, to jest pierwsza rzecz z dzisiejszego filmu, a ostatnia w dzisiejszym filmie, ale pierwsza, która mi się tak podoba i dobrze się w niej czuję. Mimo że ona nie jest idealna, bo ona zaokrągla ramiona, tutaj dekolt, no wiadomo, jakiś top można założyć. Guziczki też mogłyby być troszkę inne, ale generalnie podoba mi się i bardzo dobrze się w tym czuję. To są takie pierdoły, wiecie, do których można się przyczepić. To nie jest tak, że to jest trochę co innego niż mieć jakieś ale i nie będę nosić, nie? Bo są takie rzeczy, które na przykład jakbym zostawiła, czyli na przykład tę sukienkę w fioletową, to tam mam takie ale, żebym tego nie chciała nosić, bo ta długość tak naprawdę nie podoba mi się sobie. A tu jak założyłam i nie czuję się komfortowo, o. Daje mi to taki vibe ciotki Klotki i tak bym się też czuła. A tutaj, mimo tego, że na przykład właśnie, a tu guziczki mogłyby być jakieś trochę większe, a tu coś tam, to czuję się, jak to założyłam, że this is it, w tym się czuję komfortowo, fajnie, do dżinsików, torebka do tego jakaś i mogę śmigać. Także myślę, że tę y, luźną marynarkę sobie po prostu zostawię. Tak wygląda i to będzie jedyna rzecz z dzisiejszego filmu, którą sobie zostawię, mimo że obiektywnie każda z tych rzeczy była fajna. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Możecie mi napisać, czy Wam się te rzeczy podobały, czy Wam się nie podobały. Tak staram się jak najbardziej obiektywnie do tego podejść. Długość tutaj jest za pupkę, taka zapupkowa. No w sumie tak nawet trochę bardziej niż za pupkę. No i mamy całkiem ładne klapki i w tym kolorze rzeczywiście taki monokolor, może niekoniecznie do błękitnych spodni, może do białych i tak dalej. To mi się podoba po prostu. Komfortowo, luźno, przewiewnie, dobry skład yy, i jestem na tak. Jestem totalnie tutaj na tak, tylko z jakimś topem. No dzisiaj za top mi robi biustonosz. Także to by było na tyle. Ciekawa jestem bardzo waszej opinii. Co sądzicie o tych rzeczach i czy też miałyście takie, że fajne, ale tak coś, czy, czy wam się podobało? Wiadomo, że tutaj są też dziewczyny w takim typie na przykład kolorystycznym, który bardziej sobie będzie wolał takie jakieś właśnie fiolety z czernią i tak dalej, i tak dalej, czy te musztardy. Dlatego tak staram się, żeby było różnorodnie mimo wszystko. Jak się ze mną fajnie bawiliście, zostawcie proszę kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!